Cześć kochani, witam Was na moim kanale po dłuższej przerwie i dłuższych przygotowaniach, ponieważ miałyśmy problemy techniczne, ale to mniejsza o to. Witam Was wreszcie po dłuższej przerwie na moim kanale razem ze Zdzisławem, który siedzi gdzieś na ścianie. Stwierdziłam, że nie będę go zabijać, bo uratował mnie z macek strasznego komara w nocy. Zdzisław to pająk. Ale dzisiaj nie o tym. Tutaj widzicie nożyk, co oznacza, że robimy unboxing. Unboxing paczki, która przyszła do mnie dzisiaj i jest to paczka z Mosquito. Jestem mega podekscytowana, bo wiem, czego się spodziewać, ale nie wiem do końca, bo wszystko było zamawiane przez internet. Wszystko dostałam z internetu i kochani, powiem Wam, że trochę się boję, bo wiecie, jak to jest zamawianie przez internet, zawsze ten stresik, że coś będzie za małe, za duże, yy, inna jakość yy, niż byśmy chcieli. Ale mniejsza o to, zabieramy się do unboxingu, ale jeszcze zanim, to polecam Wam zostawić subskrypcję, aby być na bieżąco i najlepiej z dzwoneczkiem, więc lecimy. Dobra, paczka jest dość sporych rozmiarów, większa od mojej głowy. Mała głowa, mały mózg, a może po prostu y, paczka jest większa. Y, miejmy nadzieję, że to o to tutaj właśnie chodzi, więc fancy, a nie po palcu, błagam Cię, masz niedługo egzamin. Mm, babe, masz niedługo egzamin i nie masz prawa polecieć sobie po palcu, bo to nie skończy się wtedy dobrze. Właśnie, odcinki teraz wlatują bardzo rzadko, ponieważ mam niedługo egzamin i się do niego bardzo przygotowuję, ponieważ trochę, yy, trochę się nie przygotowywałam przez rok, więc y, czas to nadrobić! O kurczę. A dobra, nie tak nie zobaczcie, gdzie mieszkam. <laughs> Stalkerzy, brać się do roboty. <laughs> Nie, przepraszam, musiałam to powiedzieć. Okej. O wow, jak ładnie. Rasowy insusensor normalnie. Błagam cię, nie przeleć po tym palcu. Coś mi się zablokowało. W takim razie idziemy teraz z tej strony. O! Bardzo ładnie idzie. Taśma mnie lubi. O! To się już otwiera. To się już dzieje. Czy ja wyglądam poważnie z tą ośmiornicą na głowie? Tak, wygląda na pewno poważnie. O, coś nie przecięłam. A nie, jest wszystko ok. Ja już widzę ten kolor! Okej, okej. Wait. Um, dobra, lecimy z tym koksem. Ej, patrzcie! A nie chciałam sobie tak na twarz nakleić, zawsze jak są banany w Biedronce, nie? Sobie przyklejam na czoło y, tą naklejkę z bananem. O mój Boże, te kolory! Te kolory! Dobra, yy, myślę, że zaczniemy sobie od którejś z tych rzeczy.
Okej, okej, okej. To jest welurkowy komplet numer jeden. Hmm? Mamy piękny zielony. Właśnie ostatnio się zakochałam w tym zielonym, przysięgam wam. A tu mamy dresy, ale są super, są super. I tu mamy rozmiar X S, od razu wam mówię właśnie, bo żebyście potem mieli sobie jak dobrać, jeżeli byście chcieli coś tam ten, tego. Yy, to też jest X S i to jest właśnie taki, taka krótsza bluza, wiecie, welurkowa, a to są zwykły dół od dresu. Um, no, więc w sumie możemy teraz to przymierzyć. Od razu będziemy przymierzać. E, i, I zobaczymy, jak to wygląda na mnie. <laughs> Dobra, hu, znikam. Kolor LEDów zmieniony i proszę bardzo, wchodzę w nie czerni, ale zieleni. Hu! Słuchajcie, moim zdaniem cudo, bo welur jest bardzo dobrej jakości, w sensie to nie jest Shein. Tylko tu mamy już bardzo fajną jakość. Jest śliczne, jest mięciutkie, jest wygodne. W ogóle dresy, dół dresów jest mega wygodny. Ten złoty suwak robi robotę. Ja się sama jeszcze nie widziałam, ale czuję, że to jest sztos. Fajne są też ściągacze, bo właśnie są takie grubsze i takie, wiecie, mocne. One się ładnie dopasowują, tak samo tutaj, a nie jak w niektórych dresach, że to jest takie cieniutkie i niewygodne. Z tyłu wygląda to tak. Proszę bardzo. E, kaptur jest Lord Vader. E, I moim zdaniem, moim zdaniem to jest sztos. W sensie ja jestem całkowicie na tak i w skali powiedzmy, że będziemy do sześciu oceniać, to w skali od jeden do sześciu dałabym e, pięć i pół, bo myślę, że znalazłabym jakąś wadę, chociaż na razie jej nie znajduję, ale, <laughs> ale, ale to jeszcze nie jest, wiecie, taki sztos nad sztosy. Czuję, że go tu znajdziemy, ale to jeszcze nie jest taki sztos nad sztosy. Lecimy dalej. Co my tu dalej mamy? Kolejny welurkowy zestaw. Weźmiemy sobie go tu. To też będzie cudowne. O mój Boże. Mamy tu krótkie shorty. Też właśnie welurkowe. Takie milusie. E, I bluzę. Taką samą jak ta, tylko właśnie różową. Więc ja już lecę się przebrać i zaraz wam to pokażę. Też czuję, że to będzie sztos, bo uwielbiam shorty, jak są takie właśnie luźne i te będą luźne, plus jeszcze będzie ten welurek, więc będą takie mięciutkie i w ogóle. Dobra, spadam się przebrać, huhu. Nie, czekajcie, czekajcie! Zmieniam ledy na różowe! Czekajcie! O, jest ten róż? Nie, mocniejszy jakiś. O, to jest to. Tak, to jest ten róż. A więc tak, kolejny zestaw. Ja jestem zachwycona, słuchajcie, i to chyba będzie ta szóstka. Wiecie czemu? Bo spodenki ostatnio kupowałam w Bershce i one są takiego samego kroju i widać mi było za przeproszeniem połowę dupska. Cał...
A, i to nie jest fajne, bo ja bym chciała w nich, gdzieś w nich wyjść, tak, a nie w nich tylko spać. Albo mieć nockę u mojej przyjaciółki Kariny i, i tylko razem sobie robić nocowanko i super, tylko gdzieś po prostu w tych spodenkach wyjść, a w tych będę mogła, bo nie widać mi tyłka. Więc jest sukces! Eee, bluzę widzieliście. <laughs> Jest taka sama, właśnie X S K jest spoko, ja mam metr sześćdziesiąt, już wam wcześniej mówiłam, metr pięćdziesiąt dziewięć, metr sześćdziesiąt, dawno się nie mierzyłam, nie ważyłam ani nic, ale mniej więcej gdzieś tak. E, I moim zdaniem to sztos nad sztos, naprawdę te welurkowe komplety są super. Mają kieszonki nawet chyba? O, mają kieszonki! Ale gładziutkie są kieszonki w środku, takie mięciutkie. Więc ja to oceniam naprawdę na szóstkę, bo spodenki są idealnej długości, X S K i w ogóle super. I to się bardzo super dopasowuje. Naprawdę. Jestem sto procent na tak, jestem za. Lecimy dalej, następny komplet. I tu mamy komplet w baby blue. Ha, wyuczyłam się insuserka. <laughs> To jest baby blue i tak, dokładnie tak to wygląda. Tu mamy bluzę. Zobaczcie, ej, mam wrażenie, że tu będzie taka bluza a la oversize lekki. Wiecie, tutaj będzie tak, tu, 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 tu. Więc sztos. No i dół dresów, proszę bardzo. Też baby blue. Uwielbiam ten kolor. Wszystkie kolory, które ten, to sama sobie też wybierałam i uwielbiam te kolory. Jestem zakochana w pastelach różnego rodzaju. Ale dobra, koniec gadania, więcej przymierzania. Mmm, babyki, haha. Ojej, przepraszam was, ale mam teraz taką fazę, bo zakochałam się w tym komplecie. Okej, jest cudowny. Oh my gosh. Dancing Queen. Coś tam. To jest baby blue i znowu jestem zakochana, słuchajcie, bo to jest taki oversize. I jak na X S możecie powiedzieć, że jest trochę za duże, ale moim zdaniem jest super właśnie, przez to, że jest lekko za duże, bo ja uwielbiam za duże bluzy. Ha! Kupowanie emek za dużych koszulek u mnie w sklepach to jest norma, naprawdę norma. E, więc tu mi to nie przeszkadza. Ściągacze znowu są super, nie patrzcie na moje piękne, oblezione w białe coś skarpetki. E, no i co? No, dla mnie to jest sześć albo pięć, pięć. Dajmy pięć. Nie bądźmy tacy, wiecie. Dajmy pięć. Kolor jest też cudowny. No widzicie ten kolor? To jest baby blue. Oh my god. A właśnie, spodnie też są w środku takie milusie. A w ogóle tu ten napis Mosquito jest w ogóle mega taki precyzyjny, bo czasem jak macie napisy, to one nie są tak precyzyjne, ok? I czasem się właśnie odklejają, bo to jest, wiecie, na, na, te, na tego co i nawet jak kupicie od razu, to to się już odkleja, a tu widać, że to jest solidnie zrobione. Więc ja jestem całkowicie za. No i, no i, no i to jest super, no! I został nam ostatni komplet. I teraz nie wiem dokładnie, jak wam pokazać, bo wiem, co tu jest. E, mamy tutaj leginsy czarne. E, mamy tutaj Bluzkę z długim rękawem, którą zawsze chciałam kupić, bo ona jest lekki taki, miałaby być, nie wiem jak będzie, zobaczymy, nie chwalę dnia przed zachodem słońca. Lekki crop top, lekki top. Ona ma tu wycięcia i wiecie, taka do ćwiczeń, ja w ogóle jestem fit teraz, og- ogólnie jestem fit, zaczęłam ćwiczyć, więc <laughs> czemu nie? <laughs> Więc tu mamy właśnie koszulkę plus mamy topik. E, zwykły topik taki o i czuję, że będzie za duży. No. Może jednak nie? Deszcz pada, przepraszam Was za to. Może nie słychać, miejmy nadzieję. U. Yy, ale to jest właśnie topik i on z tyłu ma wycięcie. Ja o tym nie wiedziałam, ale szczerze się cieszę, bo <laughs> lubię różnego rodzaju wycięcia, więc my idziemy przymierzać i pokażę Wam leginsy z topem, potem z bluzką i ocenimy. To dla mnie jest piąteczka i kolor jest przecudowny, w ogóle uwielbiam teraz pastele. A czarne komplety mi się zawsze przydadzą, na przykład na musical czy coś. Wiecie, poćwiczyć, potańczyć, zawsze można. Więcej przebierania, mniej gadania. Czarnych ledów nie mam. Poradzimy sobie z niebieskimi. Podejście numer trzy! Podejście? Ej, dosłownie podejście! Nieważne. E, wygląda to tak. Proszę bardzo, z tyłu ma takie piękne wycięcie tu. Tu. Sorki za moje plecy, ale to czternaście lat, wiecie, to nie jest moja wina. Wasza też nie, więc nie obwiniamy się za to. To jest już normalne. A więc tak, wygląda to tak. Bałam się, że będzie za duże. Totalnie myślałam, że będzie za duże. A w tym momencie to idealnie przylega. To idealnie przylega. I wszystko jest w ogóle mega dopracowane. Mm, tłuszczyk. Mega dopracowane. <laughs> Idealnie zrobione. Mówię wam, wszystko jest po prostu do ciała. Tak jak powinno być. Chyba. Nie wiem. Pierwszy raz będę się motywowała do ćwiczeń. Już mam w czym, to mogę się zmotywować. <laughs> No, więc wygląda to tak. Ja jestem mega usatysfakcjonowana, bo byłam święcie przekonana, że to przyjdzie za duże, okej? Do, dosłownie miałam takie, he, pewnie będzie za duże, ale wow, serio. Więc osoby, które są trochę powyżej mojego wzrostu, bądź no, no trochę, trochę większe niż ja, to polecam sobie ogarnąć eseczkę. Jeżeli już będziecie chcieli sobie ogarniać, to eseczkę, bo może być dla Was za mała. W sensie, autentycznie dla mnie to jest do ciała, ale jest dla mnie właśnie idealna, jest dla mnie przylegająca. <laughs> Więc dla mnie sztos. Piąteczkę daję. Piąteczkę i teraz zakładamy górę z długim rękawem. Jestem ciekawa, jak to będzie, bo to też może być za duże. Ale miejmy nadzieję, że nie. Leginsy oceniam właśnie na piąteczkę. Topik dałabym może pięć i pół, bo właśnie jest idealny. Naprawdę bałam się, że będzie za duży. Uuu, lecimy dalej.
Genialny. Dobra, tak serio. Wow, myślałam, że będzie za duże, a jest idealne. X S K? Mosquito to mój rozmiar, całkowicie mówię wam. Chyba jest, chyba jest okej. Ja się nie widziałam w lustrze, tak jak mówiłam, bo teraz tylko się z wami przebieram i w ogóle. E, tu ma koks wycięcia, naprawdę. Wtedy jest takie urozmaicone, wiecie, bo te wszystkie bluzki zawsze jak są, to są właśnie takimi crop topami tutaj, długi rękaw i tyle. Czasem mają tutaj na palec, to wtedy jest już wow, mają na palec. A tu mamy takie oryginalne wycięcia, więc <laughs> dla mnie sztos, naprawdę. Z tyłu wygląda to tak. I w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, ale to jest taki piękny złoty napis. Yy, drugi jest tu, więc możecie przeczytać sobie z mojego tyłka napis Mosquito. Yy, tak to wygląda i jestem mega usatysfakcjonowana, bo myślałam, że to nie będzie tak wyglądać. Tłuszczyk. <laughs> I nie ma! Yy, Luna się drze. Luna się drze, ale to nic. Yy, papuga. Mniejsza z tym, jestem me- mega usatysfakcjonowana. E, no i oceniam górę sześć. Albo pięć i pół. Albo pięć. Wiecie, ja, mi jest głupio, że ja cały czas wszystko oceniam tak wysoko, ale to naprawdę bez obwijań, obwi-, o, owi-, owijania w bawełnę to jest naprawdę dosłownie to. Przysięgam wam, bo... Przysięgam wam. Dobrze ja mówię, nie wiem, jakoś się zaczęłam... Rozkojarzyłam się, <laughs> okej? Przysięgam wam, to jest idealne. W sensie naprawdę.
Powiem wam, że czuję się jak prawdziwa influencer.
Naprawdę, ale tak serio bez obwi... Kurczę, no, nagrywam to czwarty raz i nadal się myję na tym... Myję. Mylę na tym słowie. Ja nie wiem, co się dzieje z moją dykcją dzisiaj. Dykcja to fikcja, ale no. Yy, tak serio, powiem wam szczerze, że ja dostałam od Mosquito te ciuchy, tak? Eee, tak jak nagrywałam z Shane, kupowałam to za swoje pieniądze, a od Mosquito dostałam. I powiem wam, że naprawdę nie, nie wiedziałam, że będę oceniała tak wysoko. Teraz mi jest głupio, bo pewnie pomyślicie, że ja was tu oszukuję i to wcale tak nie wygląda, ale to tak wygląda, naprawdę. Te ciuchy są tak dobrej jakości, tak wygodne i tak ślicznie wyglądają. Są rozmiary w ogóle tak do, wiecie, dobrane idealnie, tak jak miało być, że jestem zachwycona i dlatego wam daję taką ocenkę. Moja ocenka na każdym odcinku jest szczera. Mówię wam to na moje serduszko. Yy, nie wiem, która strona. <laughs> No. Yy, teraz wam pokażę jeszcze, bo wzięłam wszystkie ubranka, żeby wam pokazać, o co mi chodziło z tym materiałem w środku. On tutaj jest taki mięciutki. Taki Taki mięciutki. Tutaj chodziło mi o to, że po prostu to jest mięciutkie, puchate i w ogóle zobaczcie, to jest takie milusie, tak? Eee, często tak w dresach po prostu bywa, że to takie milusie nie jest. A tu mamy właśnie milusi materiał od środka, przez co, no, moim zdaniem wygodniej i fajniej będzie się to nosiło. Kolory są, tak jak mówiłam, cudowne. I wszystko, zobaczcie, nawet ten ściągacz jest bardzo fajnie uszyty. A wszystko jest takie mocne. Gumeczka <laughs> bardzo fajnie się rozciąga. Nie wiem także, jak to będzie wyglądało, jak ja już to upiorę. Ale myślę, że relacje będę Wam zdawała na Instagramie też, więc to tam, tam też możecie wbijać. A no, więc tak to wszystko wygląda. W welurku tak nie mamy, ale właśnie zobaczcie, ten materiał wygląda tak. To jest welur prawdziwy, zwykły welurek. Tak wygląda, zobaczcie, suwak. Jest piękny, złoty. Bardzo fajnie to jest wszystko wykonane. Tu mamy napis. I jak kupowałam w różnych sklepach ubrania i takie napisy były właśnie na, yy, naprasowywane, to one były tak słabo zrobione, że często po prostu się odklejały od razu. A tu mamy bardzo fajną jakość, to jest wszystko bardzo dobrze się trzyma. Yy, welur też ma fajną jakość, jest mięciutki, jest yy, taki gładziutki, więc naprawdę jestem całkowicie na tak. O nie, proszę bardzo, a kolor w ogóle jest śliczny. Mięciutki. I to Wam właśnie chciałam jeszcze powiedzieć, pokazać i powiem Wam, że naprawdę nie sądziłam, że te ubrania będą tak idealnie zrobione wręcz pode mnie. Ja naprawdę czuję, jakbym zamówiła coś yy, szytego na miarę. Tak się chyba mówi. Yy, naprawdę. Więc, więc, nie, więc nie wiem, co dalej powiedzieć. I tu się zrobi cięcie w tym miejscu, w tym powiedzieć. Yy, I wracając, już wiem, co powiedzieć. <laughs> Nie, to, to nie ja wcale nie mam kartki tutaj napisanego, nie. Dobra, tak serio, nie mam nic napisanego. Yy, to nie jest materiał taki chiński, jak potrafi się zamówić. Nie obrażając tutaj, nie jestem rasistką. Nie obrażam tu nikogo. Tylko po prostu chodzi mi, że to nie jest taki słaby materiał, cienki w ogóle, tylko to są naprawdę dobre materiały, to jest dobra jakość, więc ja się tego też nie spodziewałam za bardzo. Różnych rzeczy się spodziewałam po kupowaniu przez internet, yy, zamawianiu przez internet, dostawaniu przez internet i w ogóle ze strony, z której jeszcze wcześniej nic nie zamawiałam, tak? Więc naprawdę jestem zachwycona tym. Więc z ręką na sercu. No. Yy, dowiedziałam się przed chwilą też, że serce jest po lewej stronie, <laughs> więc to też jest taki fun fact dla was! <laughs> Pewnie to wiedzieliście, tylko ja jestem taka... No, mówiłam, paczka większa od głowy, w małej głowie mały mózg. Kochani, kochani, więc ja już dziękuję Wam za ten cudowny unboxing, bardzo profesjonalny, bardzo poważny i bardzo insusenserski. Inslue... Nie umiem tego wymówić, dlatego mówię insusenserski, to już jest moje powiedzonko wśród znajomych, przyjaciół i w ogóle. Eee, ja Wam za ten odcinek dziękuję. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Taką ładną, małą, o, ładną, małą, słodką łapkę w górę. Eee, I mam nadzieję, że widzimy się niedługo w następnym odcinku.
Wbijajcie, wbi-, wbijajcie na Instagrama, TikToka, Facebooka i w sumie nie mam <laughs> więcej mediów społecznościowych, więc na to, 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 to tyle, na to tyle, tyle na to? Nie. Kurczę, znowu się jąkam. Nie wiem, czekajcie. Dobra, to się zrobi cięcie i pip, nieważne. Więc ja wam po prostu <laughs> dziękuję. Nie będę tutaj już więcej myliła słów i kaleczyła polskiego. W innym języku nie umiem mówić, umiem mówić tylko w polskim i nawet tego nie robię dobrze, okej? Żegnam się z wami i widzimy się w następnym odcinku. Buziaki, papatki!